A więc mordeczki, kalendarz dalej trwa, w poprzednim odcinku wygrała ta właśnie osoba i wygrała na tego oto skina. A co zrobić, żeby wygrać? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale oraz komentarz z hasłem podanym podczas filmu i numerkiem, który chcecie odkryć. Przypomnę, że któreś z pul ma ukrytą kosę, więc życzę każdemu powodzenia. A więc yo, cześć słoneczki, z tej strony Genetiko i w dzisiejszym odcinku spróbujemy odtworzyć, zrobić popularny challenge, czyli od X kwoty do kosy. W naszym przypadku jest to kwota 100 zł. Mamy 109, bo oczywiście używając kodu Genetic w tym właśnie miejscu dostajecie 10% bonusu do depozytu, czyli wpłacając właśnie na przykład 100 zł, dostajecie 110 zł i darmowe 2 zł 10 groszy na start, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami na stronie. No to co, tak słowem wstępu, a teraz zaczynajmy. Dobra, znalazłem tutaj jakiegoś battla za 30 zł, no to spróbujmy sobie dwie M4, może akurat dostaniemy jakiegoś hola, no Night Terror nie jest to najlepsza MK, jest to można powiedzieć najgorsza MK, czyli idealnie, bo jest to underdog. No i mamy to. Mamy to, widzowie, pierwszy battle, 62 zł z 30. Bardzo, bardzo spoko. Zróbmy sobie może to samo, tylko na trybie standardowym i znowu lecimy trzy dyszki i miejmy nadzieję, że może coś nam tutaj jeszcze wpadnie. Bierzemy sobie dwa boty losowe, no i liczymy. Liczymy, liczymy, liczymy. Liczymy, miejmy nadzieję, pęgę. Pierwsza skrzynka, tragicznie, tragicznie, tragicznie. Druga skrzynka, daj coś. Daj jakąś fajną M4. O! Desolate Space! To jest znowu battle wygrany. To nie jest duży profit, tak jak w poprzednim battlu, ale to jest znowu battle wygrany. No to dobra, mamy 164 zł, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Dołóżmy może Ninja Case'a, tak, tak, i może jeszcze to. Lecimy za cały nasz profit. Za cały nasz profit lecimy battla jednego na trzy osoby. Mamy regulatora i mamy bota Michaela. Ninja Case, Gigabuła i Duck Case muszą nam oddać. Pierwsza skrzynka Ninja Case. Okej. 36 zł, bardzo dobry drop, Gigabuła Case. Okej! Okej! Mamy challenge chyba zrobiony. Mamy chyba challenge zrobiony. Ja pierdzielę. Ej, będąc z wami totalnie szczerym, widzowie. Będąc z wami totalnie szczerym, to jest chyba moja czwarta próba nagrania tego odcinka. I będąc z wami totalnie szczerym, to no, poprzednie próby nie były nawet warte wrzucania. To były 2-3 battle i nie było nic z naszej kasy. Nie było totalnie nic z naszej kasy. A w tym momencie zrobiliśmy ze stówy 600 pieprzonych złotych. Pięknie, to jest naprawdę pięknie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej bez zatrzymywania się. Kuźwa, ja pierdzielę. Naprawdę. Już myślałem, że nie wyjdzie ten odcinek nigdy. Jestem z wami szczery, naprawdę to nie jest moja pierwsza próba nagrywania tego odcinka.
Ale cieszę się, że w końcu oddało G2A case. No i już, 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 już. Regulator teraz nas dyma. Scarab case, druga skrzynka, nic ciekawego. No i w poprzednim battle wydymaliśmy, żeby nie powiedzieć brzydziej, regulatora, a teraz to on robi nas jak dzieci. No ale dobra, no należy mu się coś od życia. 130 zł, niech ma. Niech ma chłopak, niech mu się wiedzie. Dołóżmy tutaj może dwa G2A case'y i zróbmy battla za 126 zł. No i no tak naprawdę to challenge mam już zaliczony. Teraz staramy się tylko zrobić coraz to lepszą kosę. I nie wychodzi nam to. Nie wychodzi nam to, bo regulator trafia AK Redline'a za 113. No kuźwa. Dobra, ten regulator to jest mój naprawdę nemezis na CSGO Skinsie od dzisiaj. Regulator? Nie lubię cię. Naprawdę cię nie lubię, regulator. Kuźwa, dobra, G2A case, może jeszcze mamy szansę. No i szansa zaprzepaszczona, kuźwa. Dobra, 380 zł, naprawdę mocno się cofamy. Zróbmy jeszcze raz tego battla. I może teraz wbije do nas ktoś inny niż regulator? Dobra, ja wolę bota, szczerze wolę bota niż regulatora. Za często to się nie zdarza, ale w tym momencie serio wolę bota niż regulatora. No i pierwsza skrzynka, no nie oddaje dla nikogo. Druga skrzynka, jest to skrzynka eventowa, Scarab Case'ik, oddaje dla bota. No kuźwa, no o cholerę tu chodzi. Trzeba było wypłacać, naprawdę, trzeba było wypłacać, dlatego zawsze wam mówię, grajcie rozważnie, grajcie z głową, bo później mogą się zdarzyć takie właśnie rzeczy. Wygrywamy to chyba, tak? Nie no, kuźwa, 2 złote. No Snake Attack, no pieprzony Snake Attack, dobra. Mamy 263 złote. Postaram się zrobić jakieś skiny fajne do wypłacenia z tego. Dołóżmy sobie na przykład do Anubis Case'a, dołączmy, nie dołóżmy. No i zostaje nam 200 zł no po tym case battle'u. Dobra, mamy tutaj Nevermora za 7 zł, czyli całkiem dobry drop. Całkiem dobry drop, ja się cieszę. Okej, drugi Nevermore, no ale Pierre oczywiście trafia dużo, dużo lepiej, bo 23 zł. No jeżeli tego battla wygramy, to wydaje mi się, że na pewno coś ciekawego dla was i dla siebie wypłacę. Ale no na początku musimy coś wygrać, no a to się nie zapowiada, to się nie zapowiada, no gdyby to był underdog, to naprawdę byśmy mieli duże, duże szanse. No ale w tym momencie wszystkie nasze szanse zostały zaprzepaszczone, chyba że trafimy no trzy dyszki. Trzy dyszki potrzebujemy. I to nie są trzy dyszki, to nie są trzy dyszki, to są trzy dyszki. No underdog by oddał, zostaliśmy zdymani, mamy 200 zł. Ja szczerze myślę nad zrobieniem battla all in. Myślę nad zrobieniem battla all in i wydaje mi się, że to wcale nie będzie takie głupie. Dobra, All Star, M4, Akałaszki, G2A. I może ten Water Case.
5 skrzyneczek na dwie osoby, tryb standardowy. 200 zł. Cały nasz budżet, cały nasz dzisiejszy budżet. Jazda z tym. Nie wiem, dlaczego nie odświeżyło się jeszcze u góry, ale to pewnie zaraz się odświeży po tym battle, a my musimy liczyć na naprawdę dobre dropy. I to jest dobry drop, to jest dobry drop, to są trzy dyszki. Dobra, lecimy dalej. Teraz M4. No kuźwa. Dobra, to kałacha potrzebujemy. Dajcie kałacha, dajcie kałacha, dajcie kałacha, dajcie kałacha. No, no kuźwa, no. No brak mi słów. Po prostu brak mi słów. Mieliśmy kosę na wyciągnięcie ręki. Mieliśmy kosę na wyciągnięcie ręki. 180 zł potrzebujemy z tej skrzynki. No i po battlu, dobra. I tak challenge uważam za zaliczony, jestem zły na siebie. Może uda nam się stworzyć jeszcze jakiegoś battla? No nie, nie, nie. Dobra, myślałem, że tutaj ten battle jednak się zaliczy, te saldo jednak się zaliczy, no ale niestety nie. No i szkoda. Szkoda, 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 bo wyciągnąłbym dla was jakieś fajne skinki. Oczywiście kalendarz dalej trwa, hasło w kalendarzu to niech będzie na przykład wasza ulubiona postać z kreskówek, plus pole, które chcecie odkryć. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, siema.